Cześć kochani, witam Was serdecznie na kanale w kolejnym dniu. Miało dzisiaj vloga u mnie nie być, ale ja się po prostu porządnie wyspałam. Wczoraj po tym filmie, w którym Wam mówiłam, że wstałam o 2:30, położyłam się spać o 21:37. I jak się położyłam spać, tak wstałam dzisiaj bez budzika 5:35. Może jest to trochę spowodowane tym, że nadal nie mamy rolet, bo na nie czekamy. Mają być dopiero okucia na początku sierpnia, więc cierpliwie czekamy, bo nam jednak zależy. Mojemu mężowi bardziej zależy, a mi to już w sumie nie robi różnicy, już i tak rano wstaję, i tak rano wstaję. Więc po prostu pobudki są trochę wcześniej. Dzisiaj mamy taką pogodę troszeczkę średnią, ale ja i tak wstałam w dobrym humorze, bo się w końcu porządnie wyspałam. I powiem Wam, z rana, wczoraj wieczorem jeszcze mąż mi przywiózł ogórki od mamy, więc będę robiła dzisiaj ogórki kiszone. Będę dzisiaj robiła sałatkę i będę robiła, no dzisiaj w sumie to dzisiaj to zrobię tylko ogórki kiszone i pomyję sobie słoiki i resztę rzeczy, dlatego że jutro będę robiła sporo rzeczy. Dzisiaj będę robiła też sałatkę, którą Wam później opublikuję, znaczy będziecie ją mieć w tym vlogu, ale dzisiaj też jadę do Lublina, więc sporo rzeczy sobie na dzisiaj zaplanowałam. Mamy godzinę wpół do dziesiątej, wróciłam już z lodziarni, wszystko ogarnęłam. Mam też listę zakupów. Dzisiaj będę robiła mielone i buraczki, bo mnie po prostu tak natchniło na te buraczki, że muszę je dzisiaj zrobić. Więc rozmrażam to pyrę buraczane, które miałam kiedyś kupione i mam buraki już obgotowane, które też po prostu zetrę i zrobię buraczki na ciepło. Będą kotlety mielone i ziemniaki. Także taki dzisiaj nasz polski obiadek. I jadę dzisiaj do Lublina, ogólnie do Ikei, do Skende Shopping, do Home and You jadę. Do Home and You raczej jadę bardziej pooglądać. Zobaczymy, zrobimy przegląd półek. Myślę, że zajdę też do Pepco, do Kika. Ogólnie jadę dzisiaj troszeczkę połazić po sklepach, do TK Maxa. Ponagrywam bardziej niż na zakupy. Na zakupy to do Ikei jadę po konewkę, zobaczę, czy coś jeszcze kupię. Mam jeszcze tam parę rzeczy takich w planie, ale chcę zobaczyć, jak to wygląda i ile to kosztuje, bo na razie niestety finanse mamy wstrzymane na tak zwane nieprzewidziane wydatki. Ale zobaczymy, jak to będzie. Myślę, że nagram dzisiaj kilka fajnych filmów. Mam taką nadzieję, mam dzisiaj bardzo dobry humor, bardzo pozytywną energię i mam nadzieję, że ją dobrze wykorzystam, więc ja się zbieram, bo muszę gdzieś koło 3:00 już być w domu, żeby zrobić ten obiad i Nikoli podwieźć do lodziarni, bo ona siedzi w lodziarni od wpół do 11 do 19, więc jest cały Boży dzień w lodziarni. Zamieniła się ze mną dzisiaj, ja idę w niedzielę, ona idzie dzisiaj do lodziarni, więc jest jeszcze jutro Nikola w lodziarni i w sobotę.
Ja Wam w ogóle na samym początku życzę udanego weekendu, bo dzisiaj jak Wy to oglądacie, to jest piątek, piąteczek, piątunio, piątusiunio, zwał jak zwał, więc się zaczyna dla Was cudowny weekend. Mam nadzieję, że odpoczniecie, mam nadzieję, że się fajnie będziecie bawić i że miło spędzicie ten czas, naładujecie akumulatory na kolejny tydzień, który się zaczyna też kolejny miesiąc w sumie już w kolejnym tygodniu. Mi ten czas szybko leci, jeżeli chodzi o wakacje, ale zobaczymy. Dobra, zbieram się za jedzenie, z Wami widzę się później już w Lublinie. Raczej tutaj będzie haul zakupowy niż przegląd półek. Zobaczymy, jak ja te wszystkie filmy poskładam, bo weny to mam dzisiaj naprawdę dużo do nagrywania i mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Chociaż często jest tak, że sobie zaplanuję, że nagram to, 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 tamto, zajadę do Lublina i po prostu nie chce mi się łazić. A w Lublinie też nie wiadomo, jak długo nie będę siedziała, dlatego że no, muszę wrócić zrobić obiad. No i muszę jeszcze zrobić zakupy, bo zamówiłam sobie dzisiaj, właśnie wieczorem mi pan przywiezie, w tym tak zwanym warzywniaku u nas, który jest na Facebooku. To jest gospodarstwo, które pan po prostu dostarcza do domu nawet zakupy z warzywniaka domowego, więc wspieramy rynek lokalny. Ja sobie dzisiaj zamówiłam 20 kilo ogórków. Ogórki pan ma po 3,50, przynajmniej taka była cena 3 dni temu, więc cieszę się, jeżeli jeszcze staniały. Zamówiłam 6 kilo buraków, zamówiłam 4 kilo cebuli, koper, coś tam jeszcze. No spore zamówienie złożyłam, więc będę wszystko przetwarzała. Jutro będzie dzień, w którym będę robiła buraki, ogórki, sałatkę, ogórki konserwowe i sałatkę. Dzisiaj będę robiła jeszcze ogórki kiszone, jak wrócę. Więc dzisiaj muszę sobie wszystko przygotować, żeby jutro zacząć działać. A tymczasem moje śniadanko dzisiaj bardzo niezdrowe, parówki z indyka, oczywiście z fajnym składem. Pomidorek od mojej teściowej, od mojej mamy z tunelu, malinowy, ten taki pachnący. No i zwykły chlebek, ten z Biedronki. Więc wsuwam śniadanie, z Wami widzę się później. Nie zapomnijcie również o subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie, aby Was nie ominęły żadne filmy, o dzwoneczku, no i o łapce. No, miło by było jeszcze, jakby został komentarz. Także miłego dnia, zapraszam do dalszej części tego vloga. No i ja już jestem w domu. Powiem Wam, jest godzina 14:20, więc troszeczkę mi zeszło, ale z drugiej strony bardzo dużo czasu spędziłam w tym Half Price. I to, co sobie kupiłam, to jest jedna jedyna rzecz, którą sobie kupiłam. To jest taka koszulka Adidasa, ale jak widzicie właśnie, jakie ona ma fajne tłoczenia. Mega mi się ona podoba, ma bardzo fajne wykończenie rękawków. Te rękawki są takie, wiecie, dotąd, takie troszeczkę dłuższe, z taką fajną gumą. I ona ogólnie jest dłuższa.
Ale właśnie najbardziej mi się podoba tekstura tego. To jest dosłownie coś takiego, takie jakby wybijane lekko, bardzo przyjemny materiał. I słuchajcie, za bluzeczkę, tak jak Wam pokazywałam, zapłaciłam 32 zł 90 groszy. Więc mega mnie ona cieszy, bo naprawdę jest mega wygodna. Miałam jeszcze tą jedną taką pomarańczową, neonową, ale ją odłożyłam, dlatego że miała tutaj małą plamkę. Byłam też w Ikei, kupiłam mężowi poduszkę, bo już mąż na takiej wywłoce spał, że po prostu... Kupiłam też sitko, ale to do lodziarni. I kupiłam konewkę. Tej konewki szukałam, bo wiecie, tutaj naprawdę to jest po prostu pojemne. Te konewki, które mi kiedyś jedna z Was mi wysłała zdjęcie na, że w Pepco są fajne konewki z takim dzióbkiem właśnie stąd. I faktycznie, ale one są tak malutkie, że ja i tak muszę po tej drabinie latać w tej nazad, bo to mi w sumie taka ilość wody wejdzie do jednego kwiatka. Więc też mało to praktyczne. Szukałam właśnie takiej konewki konkretnie. Więc zakupiłam, ona kosztowała 7,99 w Pepco. W Ikei to kosztowało 14 zł, a poduszka 129. Ale ta poduszka jest z poduszek wysokich i ona ma gramaturę 1780 bodajże wypełnienia z materiałem obitym 1950, więc to jest naprawdę dosyć gruba. Mój mąż właśnie lubi takie wysokie, porządne poduszki. Ja wymieniłam sobie 2 lata temu, rok temu chyba poduszkę. Trafiłam fajną kiedyś promocję w Wisku i teraz też miałam mężowi kupić w Wisku, ale fakt faktem nie było aż takich. Takie z wypełnieniem chyba na 1600 to były po 480 zł. No a ta jednak kosztowała sporo, sporo mniej, więc mam nadzieję, że się wyśpi. Zajechałam jeszcze do Lidla po drodze, wracając. Zaraz będę musiała, jak będę jechała do Nikoli, to będę musiała zajechać i do Stokrotki, bo skończyła mi się sól. I tu jeszcze w sklepie Half Price dostałam taki kodzik rabatowy. Przy zakupach za minimum 100 zł 20% rabatu. Do wykorzystania tylko w sieciach stacjonarnych. Sklep ważny do 31 lipca, do końca miesiąca. Ok, w Lidlu kupiłam pieprz ziołowy 2 razy, ziele angielskie raz.
Borówki 2 razy. Marchewkę. To są szybkie zakupy, bo to są głównie zakupy, jeszcze jeden pieprz. Ocet 2 razy. To są zakupy pod to, co będę robiła. Jedną karkówkę wzięłam, łopatkę, a nie karkówkę, na kotlety mielone i filet z indyka do sałatki. I to są moje całe zakupy. Muszę jeszcze pojechać, bo nie było gorczycy. Nie mam już soli też do przetworów i jeszcze czegoś nie było. Jeszcze jedna rzecz, ale w każdym razie mam zapisane, więc nie zapomnę. Będę jechała Nikoli zawieźć obiad do lodziarni, to od razu sobie zajadę do Stokrotki, bo jest obok i sobie kupię. Także tak, powiem Wam, ludzi w galerii nawet sporo. Widzę, coraz więcej osób u nas zaczyna z powrotem nosić maseczki. W Łęcznej już kilka razy widziałam. Z reguły w Łęcznej to jest u nas z reguły osoby są starsze, więc jakoś mnie to nie dziwi. Ale coraz więcej widzę też i młodych zaczyna nosić właśnie maseczki. Dzisiaj w galerii praktycznie w każdym sklepie dzisiaj widziałam osobę w maseczce. Więc już się chyba niektórzy zabezpieczają, albo cały czas się zabezpieczają przed wirusem, którego tak zapowiadają, że ma do nas wrócić na jesień. Dobra, biorę się za robienie. Kogoś się czegoś Azji wystraszyła, bo przyleciała i zwiała pod stół. Biorę się za robienie obiadu. Zrobię obiadek, zawiozę Nikoli i będziemy się widzieć, będziemy robić sałatkę. Dam Wam dzisiaj przepis na sałatkę z tortellini. No i tortellini już moje się kończy pomalutku gotować. Gotuje się je 14 minut, u mnie już minęło 12. I właśnie dostałam informację, że już do mnie jadą warzywka, więc pokażę Wam, jak to będzie wyglądało. Tu już mam zrobione 4 słoiki ogórków. Tutaj produkcja dalej trwa. Już tam część pomyta. I zaraz się widzimy. Zresztą sałatki, tylko najpierw muszę zrobić te kiszone ogórki, więc wszystkie te powkładam do słoików i zobaczymy, jak będą warzywka przyjeżdżały. Już pan przyjechał, oczywiście Azji nie da wejść. Dzień dobry. Ty, obrońca! Spokój, siad i zostań. Tutaj, bo ja sobie pozanoszę. Tak. Pięknie, pięknie to wygląda. Patrzcie, ile mamy ogórtasków.
Trzeba ogóreczki namoczyć to.
Tak, tak, zaraz namoczymy. Co tu, Azulka? Twoja przekąska ulubiona, nie? No. Super.
Czosnek, cebulka.
Mamy cebulkę, mamy czosnek, buraczki, także Halinko.
Pani przesadziła z tymi 10.
O matko, okej.
Może dwa wystarczą pani, co?
Może dwa, może trzy.
Mi się zdaje, że dwa pani w zupełności wystarczą.
Dwa. Dwa wystarczą, okej. <laughs> Dobra, wiązka.
Dlatego tak się dopytywałem, bo mówię, coś mi tu.
Wiązka wiązce nierówna. Także tak, moi drodzy, wspieramy lokalnych dostawców. No, już wszystko poznosiłam. I widzicie, jak fajnie można. Patrzcie, jakie piękne ogóreczki. I malutkich dużo. Będę robiła dzisiaj z przepisu Ani ogórki konserwowe. Będę robiła z przepisu... Halinka mi dała przepis na buraczki. Także chyba Halinka, tak mi się... Bożenka, przepraszam, Bożenka mi dała przepis na buraczki, więc wzięłam sobie 6 kg buraków. Wzięłam sobie cebulę, ogórków jest 20 kg. No i koper. Także i widzicie, to się nazywa wiązka kopru, a nie to, co na targu, nie wiem, 3 badylka takie są i ja na początku zamówiłam 10, pisze do mnie pan, że 10 to chyba będzie za dużo, może połowę. Mówię, jak to do ogórków kiszonych tylko. On mówi, okej, to niech będzie połowa. W końcu zostawił mi 2, no bo jak zobaczyłam, jaka to wiązka, no to wiecie, no ogrom, nie? No dobra, to lecimy. Robimy ogórtasy. Dobra, przechodzimy do robienia sałatki. Tam jeszcze ogórki zaraz będę dalej przetwarzała i też Wam nagram przepis, ale najpierw zrobimy sałatkę. Więc do sałatki będziemy potrzebowali tak, opakowanie rukoli, słonecznik już taki wyłuskany, będzie potrzebny ser feta, będą potrzebne pomidory, będzie potrzebny filet z kurczaka, ja użyję fileta z indyka i tortellini już ugotowane. A fileta z kurczaka kroimy w kawałeczki i smażymy w przyprawie jakiejś ziołowej, takiej do kurczaka, ewentualnie z gyrosem delikatnie. I później będziemy robić sos, więc przygotowujemy najpierw wszystkie składniki. Ja sobie od razu wyciągnę taką większą miskę, bo robię tego więcej, tak żebym mógł sobie mąż jutro zabrać do pracy. Więc od razu będę szykowała tego więcej. Mam nadzieję, że to jutro też będzie fajnie smakowało, bo u nas w sumie ta sałatka zeszła od razu w ciągu jednego dnia, więc nie wiem, czy ona się będzie dobrze zachowywała na drugi dzień, ale okej, zobaczymy. Dobra, rukoli dajemy całe opakowanie. Ja mam miks sałat, więc daję miks sałat. Myślę, że wiecie, w dzisiejszych czasach trzeba dawać to, co jest. Trzeba wykorzystywać, nie ma się co tak sztywno przepisu trzymać. Ja w ogóle byłam zszokowana, jak zobaczyłam, że tutaj jest rukola, bo ja tej rukoli po prostu nie widziałam. Była mało wyczuwalna, znaczy nie była w ogóle wyczuwalna. No, ale okej. Dajemy listki, mamy już, to już idzie w śmietnik.
I teraz, dobra, kroję fileta z indyka. Myślę, że tak z połowę wkroję. Tortellini mam już ugotowane tutaj. Dałam tutaj około 100 gramów, ugotowałam, więc jest to pół opakowania tego tortellini z Lidla i ja dałam tortellini z prosciutto, z dodatkiem prosciutto, więc ja już sobie to wrzucam i kroimy kurczaka.
I'm thinking you were made for me. Isn't it my birthday yet? 'Cause I gotta say, you're looking like a gift for me. Wrapped up nice and neat, baby. Get in my way now, don't be shy. We'll be here dancing day and night. Get in my groove now, don't be shy.
Teraz rozgrzewamy patelnię, żeby obsmażyć tego kurczaka. I ja w tej chwili, za ten czas, zanim się rozgrzeje olej, umyję sobie deskę i będziemy kroić suszone pomidorki.
'Cause I got this list of my favorite things. You could be the part where it all begins. You could be the first and the second and the third and the rest of it. You could be one of the things I love. Sunday morning breakfast with our bedroom door locked. I like everything that I said.
Obsmażamy kurczaka, musi być ładnie usmażony. Tutaj już mi się gotują buraczki na jutro, bo one muszą wystygnąć. Także do zalewy, do przetworów, do wekowania. Dajcie znać, czy wy coś wekujecie, czy dużo robicie ogólnie rzeczy, czy tylko klasycznie ogórki konserwowe, kiszone. Ja jeszcze czekam na pewno na paprykę w miodzie, ją będę robiła na 100%. Ok, pokroimy sobie jeszcze fetę. Fetę kroimy w kostkę.
On top. Get on my list of the things I love, love, love. You could be the one I trust. All the second chances, they are nothing for us. I like it all with the cherry on top.
To może zanim się nam zesmaży wszystko, to zrobimy już sobie nasz sosik. Będziemy potrzebować do tego jedną łyżkę majonezu. Ok. Jedną czubatą łyżkę miodu. Łyżek a łyżek teraz pójdzie. Duża czubata łyżka miodu. Następnie jedną łyżkę oleju.
Jedną łyżkę octu winnego. Jedną łyżkę musztardy. Ok. I sól, pieprz oraz papryka ostra. Ale papryki ostrej to tak bardzo, bardzo delikatnie. Chyba przedobrzyłam. No nic. Dobra. Wszystko mieszamy.
Don't have to move so fast, baby. I will show you how you can catch my vibe. And right here we got so much time.
I jeszcze nam został ten słonecznik. Także tutaj teraz musimy poczekać, aż kurczak przestygnie. Posypujemy wszystko dużą ilością słonecznika. Może być też zgrillowany słonecznik, sprażony, ale nie musi. Więc ja też daję taki nieprażony prosto z torebki. I czekamy, aż wystygnie sałateczka, aż wystygnie kurczak i będziemy wszystko łączyć. A ja tymczasem się zbieram do mycia jeszcze ogórków, żeby je zasolić, bo trzeba je na 3 godziny odstawić, więc robię tu lekkie przemeblowanie, tak żeby do Was jeszcze później przyjść i Wam powiedzieć, że skończyłam kolejną rzecz do robienia. No i przede wszystkim spróbować tej sałatki. Także widzimy się później, jak nam kurczak trochę przestygnie, wszystko wymieszam, pokażę Wam, jak to wygląda. Oczywiście przepis do całej sałatki zostawię Wam w opisie filmu. Mam nadzieję, że Wam też będzie smakowała, bo ja naprawdę mi mega smakuje ta sałatka, jest po prostu przepyszna. Także dobra, chowam tu wszystko, ogarniam, sprzątam i szykuję się do kolejnych przetworów. Dobra, kochani, ja już połączyłam tą sałatkę, znaczy ten sos z sałatką, powiem Wam, poezja smaku. Genialna jest ta sałatka, po prostu genialna. Szczerze Wam polecam, próbujcie, róbcie, jak jeszcze nie robiliście. Tak jak mówiłam, składniki wszystkie macie, wszystko w opisie. Proporcja jest idealna na około niecałe pół kilograma kurczaka, 100 gramów tortellini, pół opakowania sałaty miksu, pół opakowania tego fety. Ja Wam napiszę dokładnie składniki takie, jakie ja dałam, a nie tak, jak były w przepisie. Moim zdaniem jest idealna proporcja. Dobra, kochani, mamy jeszcze jedną akcję, bo mówię, robię ogórki konserwowe, już sobie umyłam, już słoiki zaczęłam szykować, ale mówię, hola hola, przecież nie mam garnka do wekowania, bo ten garnek zawsze był u mojej mamy. Więc pojechałam po garnek, przywiozłam sobie ten garnek, mama mówi, gdzieś w piwnicy go znajdziesz, więc go odkopałam i znalazłam, ale tak wracam do domu na pewniaka z tym garnkiem, <clears throat> wiecie. I tak się zastanawiam, czy ten garnek w ogóle na tej płycie będzie działał. Oto jest pytanie. Buraki już mi się skończyły tutaj robić, trochę mi się pochlapało, ale kiedyś się ktoś pytał, jak utrzymanie czystości na tej płycie, więc patrzcie, co się dzieje. I płyta jest czyściutka. Ja po prostu uwielbiam tą płytę. Sprząta się ją błyskawicznie. Dobra, więc stawiamy garnek i zaraz zobaczymy, czy nam tutaj się cokolwiek odpali, czy nie. Połączenie obydwu. I czyżby, czyżby? No nie. Tragedia, nie da rady. Dobra, zaraz zobaczymy, czy na pojedynczym będzie działało. No i też nie. Okej, czyli nic z tego. Nie ma wekowania w starym garnku. Trzeba jechać kupić nowy. No dobra, powiedzmy, że jestem uratowana, bo przecież ja kiedyś w Smart Home kupiłam sobie ten garnek taki na rosół zapasowy i on chyba działa na tą płytę. W sumie tego nie sprawdzałam. No dobra, to zobaczymy, czy nowy garnek mi będzie działał. Włączymy. No i zgaśnie, czy nie? Jest! Okej, dobra. Czyli jestem uratowana, mogę robić... Co mogę robić? Mogę robić dalej ogórki. Ale to już się będę z Wami żegnać, bo jednak jest już 21 praktycznie, więc ja jeszcze ten film muszę poskładać, zrzucić, a z ogórkami mi trochę zejdzie. Myślę, że skończę koło północy, a jak tak skończę późno, to nie zdążę dla Was filmu zgrać i Wam wrzucić. Więc po prostu pokażę Wam w kolejnym vlogu, jak mi wyszły te ogórki. Albo nie, nagram po prostu oddzielny film. Tak, będzie ogórkowe szaleństwo. Dobra, trzymajcie się cieplutko, widzimy się w kolejnym filmie. Miłego weekendu Wam życzę. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!